Cześć! Jeszcze przed startem tego odcinka chciałbym was poinformować o kolejnym giveawayu na moim kanale. Co trzeba zrobić, aby wygrać? Po pierwsze, trzeba zostawić łapkę w górę, po drugie, trzeba zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, po trzecie, trzeba udostępnić film znajomym, po czwarte, trzeba wbić do tego klanu, bo właśnie w nim będzie ten turniej o kartę Google Play i w zaproszeniu napisać, że zrobiło się te trzy rzeczy. Oczywiście klan jest od 8000, więc serdecznie zapraszam. Już nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj utworzymy sobie mojego nowego Smurfa. Ale zapytacie się mnie, czemu ja tworzę swoje czwarte konto. A otóż dlatego, że na mój kanał wlatuje właśnie kolejna seria. Tak. Za chwilę wytłumaczę, na czym ona będzie polegać, a teraz przejdźmy sobie tutorial. Tak. Zbieramy tu oczywiście gemy. Tutaj ta Shelly nam tłumaczy, co tu trzeba robić. Oczywiście ja wiem. Wy pewnie też. Dobra, robota. Teraz sobie zniszczymy te roboty, musimy celować, tak. I ostatni bot poszedł. Pokazują nam, ile mamy przeładowań amunicji, tak. I teraz znowu są boty, teraz będzie trzeba auto-aimować. Właśnie to robimy. Tak, i naładowaliśmy ulta, więc teraz chyba zniszczymy tego dużego robota. Tak, dokładnie, więc sobie już go niszczymy. Tak, i teraz zastanawiam się, jak się nazwiemy, ale chyba nazwiemy się po nazwie challenge'u. Czyli po prostu jeden sub równa się 30 puch. Tak, tak to będzie wyglądać. Czyli jak wy od 167 subskrypcji wbijecie jakiegoś suba, to wbijam 30 puch. Oczywiście to wszystko może ulec zmianie, że przykładowo te suby będą szybko rosnąć, to będzie 20 puch lub na odwrót to będzie 50 pucharków, jeden sub. Tak. Więc co? Teraz zagramy sobie jeszcze walkę na botach. Tak, już 100%. I tak, gramy z Coltem i Dynamike'iem. W sumie przeciwny team comp jest taki samy. Więc co, ja tutaj idę na środek. Oczywiście te boty zadają mniejsze obrażenia niż normalnie. To dużo mniejsze. Tak po prostu to jest tak dlatego, żeby każdy wygrał i po prostu żeby nikt się nie zniechęcił od razu do tej gry. Tak, jest chyba jasne. Zabijemy sobie tutaj tego Colta może, tak.
Tutaj muszę jeszcze pomóc temu Dynamike'owi, bo ma jakiegoś gema. No niestety padł, ale to w sumie dobrze, bo ja to sobie wszystko zbiorę. Tak, już 7 gemów. No tutaj ten Dynamike wypuszcza bombę na Colta, tak, ale tutaj już zbieramy 10. gema i mamy odliczanie. Tak. Tutaj zabijemy sobie Colta, później tą szelkę, no tak. 5 sekund, 4, 3. Mamy 12 gemów i wygrywamy tą gierkę oczywiście. Zwycięstwo. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę, ale pierwsze zmienimy awatar na Shelly, tak. I myślę, że tutaj kolor niebieski damy. Tak. Teraz sobie jeszcze zagramy ostatnią grę na tym odcinku. Tak, już 1 na 6, ale już 6 na 6 i rozpoczynamy tą gierkę. Tak, dolosowało nam dwie nity, więc trochę dziwnie, ale no cóż. Tak, już podnoszę pierwszego gema, znaczy ta nita mi ukradła. Ale okej. Tutaj jeden Poco, no, podeszedł do mnie na blisko. No ale moim zdaniem to też są boty. Na takich pucharkach to ludzi nie ma za bardzo. Tak, tutaj sobie ultujemy ich dwóch, taki double kill. No i co, no. I tutaj pełna kontrola nad tym spotkaniem jednak. O, no. Ten Barley tutaj, no. Podchodzi tak na blisko, oni się kampią, no wiadomo jak to boty, nie? I teraz mam loa, więc muszę uważać. No ale na spokojnie tutaj. Ta nita jeszcze pada, więc zbierzemy gemy za nią, tak. Tutaj już mamy 7 gemów, podniesiemy teraz 8, właśnie tak. Tutaj zultujemy tą Rosę, tak. Mamy kolejnego ulta, więc no zabijemy ich wszystkich. Tak jest. No i już wylatuje 10. gem, więc my go podnosimy. I mamy odliczanie. Oczywiście tu są wskazówki, pilnuj swoich gemów. To jest też fajne dla tych początkujących graczy, tak? Bo niektórzy mogą nie wiedzieć, o co tu po prostu chodzi. Tak, 6 sekund, 5 sekund, 4 sekundy. No i mamy mecz wygrany. Tak, oczywiście tutaj MVP dostałem. 8 pucharków, 18 punktów doświadczenia, 20 żetonów. Otworzymy sobie jeszcze tego Brawl Boxa, tak, bo czemu by nie. Tutaj 15 golda. No i 22 punkty do Shelly, bo tylko ją mamy, tak. Jeszcze sobie ulepszymy tą Shelkę, bo czemu by nie. Na drugi poziom oczywiście, więc co? Ja już się z wami żegnam, do następnego odcinka. Siema!